Dzień dobry. Jest rano. We wsi. Wstałem niedawno, bo koguty mnie obudziły. I mam całe towarzystwo dzieci już do porannej kawy. Mam tyle dzieciaków. O. Stoją dzieci. Przyszły się przywitać. O, przepychają się. I tam.
Nous sommes en Guinée.
I tu. Także jest wesoło i fajnie. Czuję się jak święty Mikołaj, a raczej nie, bardziej jak kosmita, który zlądował tutaj wczoraj.
Dobra.
I wszystko, co wyrzucę, paczka papierosów, puszka po konserwie stała się już samochodem na sznurku, a paczkę papierosów właśnie ktoś znalazł i coś z tego też wymyślą zaraz, coś będzie. Po papierosach paczka. Więc nic tu się nie marnuje, wszystkim się dzieci bawią. No ale z tej puszki po konserwie to się uśmiałem, bo <laughs> to było fajne i śmieszne, wesołe. Pozdrawiam.
Badu.